Witajcie, z tej strony kanthall, Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Hexcells Infinite. Jest to kolejna produkcja, którą stworzył Matthew Brown. Jako cykl gier logicznych będzie to dla nas nie lada wyzwanie, nawet jeżeli graliśmy w poprzednie dwie części serii, ponieważ mamy tutaj coś takiego jak tryb nieskończony, w którym będziemy mogli generować niezliczone wyzwania dla naszych szarych komórek. Spójrzcie tylko, mamy tutaj ten tryb, w którym będziemy mogli na kilka sposobów generować nasze wyzwanie. I tak oto możemy użyć zupełnie losowej liczby losowanej tutaj za pomocą tego przycisku. Możemy użyć dzisiejszej daty. O, będzie oczywiście ona każdego dnia zupełnie taka sama według tego, jaki mamy kalendarz. Nie możemy cofać daty do tyłu, może, nie możemy jej przestawiać. Po prostu jest dzisiejsza data. Możemy również wkleić jakąś liczbę z tego menu kontekstowego, jeżeli mamy skopiowaną akurat w pamięci naszego komputera jakąś liczbę. Ja w tym momencie mam jakieś słowo i oczywiście, moi drodzy, nie będzie tutaj żadnego wyniku, dlatego tutaj najlepiej włączyć sobie Use Random Seed. Dzięki temu będę mógł oczywiście wygenerować jakiś poziom. Dodatkowo mógłbym tutaj kontynuować wcześniej zapisany poziom, który grałem i zobaczymy, co tutaj zrobiłem. Popatrzcie, jest on naprawdę całkiem pokręcony, mamy tutaj bardzo dużo takich punktów, które być może wcześniej były w produkcji, ale może nie doszliście do nich. I tak na przykład mamy tutaj takie pytajniki. Przy tych pytajnikach czarnych nigdy nie wiemy, jakie będą liczby, jakie będą oczywiście te kafelki, dlatego też musimy zupełnie na ślepo albo ewentualnie po innej stronie sobie odkryć teren. Oczywiście mamy tutaj tak samo jak we wcześniejszych częściach takie przyciski. Zobaczcie, tutaj jest ta trójka, będę mógł wtedy zaznaczyć, że cała ta linia jest przeze mnie już odkryta. Co za tym idzie tutaj, jeżeli ta trójka jest w takich nawiasach, w takich klamrach, to wiem, że tutaj trzy niebieskie punkty, trzy niebieskie te sześciokąty będą w jednej linii. I tak oto spróbujmy. Tutaj go nie ma, tutaj jest na pewno, tutaj jest na pewno i jeszcze, jeszcze jeden, tutaj też. I oczywiście dzięki temu już jeżeli ja sobie zaznaczę tą linię, to będę wiedział, że tutaj właśnie tego punktu już niebieskiego nie będzie, ponieważ według tej wskazówki były trzy, które były po sobie następujące jeden za drugim, nawet jeżeli tutaj była ta przerwa. Zobaczcie, tutaj mamy kolejną rzecz. Ta jedynka wskazuje, ile punktów niebieskich będzie właśnie w tej linii i tak oto mamy tutaj jeden. Ja odkryję sobie to zupełnie losowo. Może tutaj, o świetnie, i udało się. Całe szczęście mogę zaznaczyć znów, że tą linię mam gotową. I tak oto, moi drodzy, kolejna rzecz, która będzie oczywiście w każdej z produkcji Hexcells, czyli dwójka z takimi dwoma tutaj pauzami przed sobą i za sobą. Są to pauzy, które wskazują na to, że będą tutaj dwa niebieskie sześciokąty.
które są od siebie oddzielone. I tak oto tutaj będzie jeden. Jak widzicie, tutaj jest jakoś dziwnie dwójka przy nim. Cóż to znaczy? No zobaczmy. Mamy tutaj coś takiego. To wskazuje mi na to, że w tym obrębie będzie gdzieś właśnie ten drugi tutaj sześciokąt. Jest to naprawdę całkiem ciekawe urozmaicenie. Oczywiście biorąc pod uwagę to, że mamy wszystkie trzy części Hexcells, jest to naprawdę bardzo ciekawe, że ta seria tak postępuje. I zobaczmy, gdzie tutaj to mogę dać. Hmm, no myślę, że albo tutaj, no niestety nie udało się, tutaj też się nie udało, czy tutaj również nie, tutaj też nie, może tu. Świetnie. Jak widzicie, ten zakres został spełniony, ponieważ tutaj ten punkt mówił, że właśnie tutaj w jego zasięgu będą również dwa niebieskie. Dlatego też jest to naprawdę bardzo ciekawe. Cieszę się, że Matthew Brown robi coraz to nowe części i coraz więcej dodaje do tego zawartości. Ja osobiście jestem zadowolony z postępu prac nad serią Hexcells. Moi drodzy, jeżeli macie ochotę pograć w tą produkcję, to serdecznie wam ją polecam. Dzisiaj dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!